Najnowsza ocena Fitch dla Częstochowy oznacza spadek z BBB+ do BBB. Oceniający nie ma wątpliwości, że niższe notowania to pokłosie reformy fiskalnej rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Taka jest opinia samej agencji Fitch, która w sposób bezstronny ocenia finanse poszczególnych samorządów, w tym także miasta Częstochowy, i najpierw znaleźliśmy się na tak zwanej liście obserwacyjnej i to już było w grudniu ubiegłego roku. Natomiast w tym roku niestety my i kilka innych miast została obniżona wartość ratingowa z BBB+ w naszym przypadku do BBB.
A co ten spadek oznacza dla samego miasta czy dla przeciętnego mieszkańca Częstochowy?
Im wyższa ocena ratingowa, tym większa wiarygodność danego samorządu, danego miasta w świecie finansowym, można powiedzieć, i tym wyższa wiarygodność także kredytowa i możliwości kredytowe danego miasta. Więc obniżenie tego ratingu, no niestety obniża nam też niestety tę ocenę przez instytucje finansowe. To nie jest oczywiście jeszcze ocena dramatycznie niska, natomiast rzeczywiście jest to związane z tym, że miasto traci dochody, ma zwiększone wydatki bieżące, a wysoka inflacja uniemożliwia stosowanie takich skutecznych środków zapobiegawczych, chociażby w postaci właśnie cięcia wydatków bieżących. No bo jak ciąć wydatki, skoro te wydatki nam szybują w górę w tej chwili, jeżeli chodzi o chociażby dopłaty do subwencji oświatowej, czy to, co się dzieje w tej chwili z mediami, z innymi opłatami, z wysokimi też kosztami prowadzonych inwestycji. Tak jak Związek Miast Polskich obliczył, Częstochowa tylko z tytułu tej części podatków z PIT, które trafiają do samorządów, straci do 2023 roku od 2019 ponad 275 milionów złotych.